Przerwa tutaj mała na popasik. Piękne aprilki. Jesteśmy w Lidzbarku. Rzeka Wel. Fajne spływy.
Gdzie ten kurwa żuku? Ja pierdolę. O kurwa, żuku! Do góry wrotki wypiął. <laughs> Ja pierdolę, żuka pierwsza wywrotka. Żyjesz, cały jesteś? Ale motocykl do kasacji. Ale mamy zakiera na części.
Popas numer 2, Grudziądz. Zapiekanki u Gabi. Podobno najlepsze w Grudziądzu.
Troszeczkę.
Troszeczkę zapraszam. Jak się smakuje wam? A tobie? Dziadu.
Dla żeby sobie super razy.
<laughs> Weź. Smoła uciął drzewo. Ja nie wiem, czy mi się kurwa nie szkoda tych motocykli. Ja pierdolę.
A co mówiłem 5 minut temu siedzi telefon, ja pierdolę, to wiesz, ale towarzystwo mi dużo.
Czasem wyjechać.
Wyjechać to chuj, ale to krzepienie. Nie połam grzyby teraz.
A dlaczego ty to zrobiłeś, Smoła?
Zagapił się na nawigację, wykierował się w prawo i
No i wjechałeś w prawo?
poszedł tu.
Aha. Nie, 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 nie. Ja powoli rezygnuję z tego enduro. <laughs> Wracam na szosowe, Florek. Trzymaj mu drzewo, Zakier!
Nagrywaj na kanał, nagrywaj na kanał, żuku.pl.
Trzeci popas. Jesteśmy gdzieś w okolicach Kościerzyny. Piękne starorzecze Wisły. Nasze motocykle tutaj są. Nie wiem, gdzie są chłopaki. Tu stoją, piękne, stara budowla. Bajkowa sytuacja. Dobry, drugi dzień tripu. Jesteśmy w miejscowości Jeleń. Nad pięknym jeziorem. Polecam ten ośrodek. Są rowery, można zrobić spacer wokół jeziora, kwadraciki. Byliśmy już na śniadaniu. Niestety nie filmowałem. No i tutaj drugi dzień zaczynamy planowanie trasy via mapy CZ. Prezes Zakier wszystko ustawia. Chcemy jechać po prawej stronie Wisły od Malborka w górę. W dół! Przepraszam.
Mosty w Tczewie. Tak, pewnie. O, ich można wyciąć. Takie gamonie, nie potrafią nic zrozumieć. Bardzo fajny widok. Zapraszamy. Przyjechaliśmy na komplet śluz w końcu Białej Góry. Nad Wisłą. Tego się nie słucha pana. No.
A jaka rzeka wpływa do Wisły?
Noga. Tu idzie następny, nieznający się na eksploracji życia. Zakier.
A to dla reżyser.
Koniec szlaku żeglownego. Ale pięknie, zapraszamy. Tutaj naprawdę warto stanąć.
O!
Koniec szlaku żeglownego. Piękna stara 1852 rok. Bajkowa sprawa. No tu nawet pożeglować, bo jest fajny port. Troszeczkę żeglóweczek tam stoi. No pięknie.